Pierwsze tornistry, emocje i duma w oczach rodziców. Tak wyglądały tegoroczne uroczystości ślubowania pierwszoklasistów w gminie Piekoszów. W październiku niemal dwieście dzieci ze wszystkich szkół podstawowych w gminie zostało oficjalnie przyjętych do grona uczniów, rozpoczynając tym samym swoją przygodę z nauką.
W gminie Piekoszów rodzice są bardzo zaangażowani, bo są na wszystkich wydarzeniach i widać, że dopingują naszym dzieciom, dlatego wielkie gratulacje, dużo radości, dużo miłości, dużo cierpliwości do naszych kochanych dzieci. No a nauczycielom, dyrekcji to mogę tylko serdecznie jako włodarz podziękować, że czuwają, że wychowują nasze dzieci, że przekazują im wiedzę, że tutaj kształtują swój talent, kształtują swoje pasje, wychowują się, bardzo ważne, i nawiązują swoje pierwsze wspaniałe przyjaźnie, bo co by nie powiedzieć, szkołę podstawową pamięta się do końca życia. I takie momenty są bardzo takie emocjonalne, wrażliwe.
Dyrektorzy szkół podkreślali, że pasowanie to wyjątkowy moment, który symbolicznie otwiera dzieciom drzwi do świata wiedzy, a nauczycielom daje radość powitania nowych wychowanków.
Jest to jedna z ważniejszych uroczystości, kiedy to w nasze grono, w poczet uczniów naszej szkoły możemy przyjąć nowych uczniów, uczniów właśnie klasy pierwszej. Myślę, że jest to bardzo duże wydarzenie zarówno dla dzieci, jak i dla rodziców.
W każdej ze szkół odbyły się wyjątkowe ceremonie, podczas których najmłodsi składali uroczyste ślubowanie, a dyrektorzy pasowali ich symbolicznym ołówkiem na uczniów. To był moment, który z całą pewnością zapamiętają na długo.
No, chciałbym im życzyć, żeby w szkole czuli się dobrze, żeby tutaj odkryli przyjaźnie i dobre relacje, żeby też uczyli się nowych rzeczy, które będą ich rozwijać. No i żeby to, jak oni sami mówili, to życie według dziękuję, proszę, przepraszam, też nakręcało ich na to, że będą wartościowymi i wspaniałymi ludźmi.
Pierwszoklasiści chętnie opowiadali o swoich wrażeniach, o nowych kolegach, ulubionych zajęciach i tym, że w szkole jest naprawdę fajnie. Uroczystości ślubowania w gminie Piekoszów pokazały, że nauka to nie tylko zdobywanie wiedzy, ale też radość wspólnego odkrywania świata i budowania przyjaźni.